Witamy Państwa w porannych pytaniach Radia Olsztyn. Aleksandra Skrago przy mikrofonie, a ze mną w studiu jest wójt gminy Stawiguda Michał Kontraktowicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam mieszkańców pięknego naszego regionu.
Poznaliśmy termin całkowitego zamknięcia drogi wylotowej z Olsztyna na Warszawę. To jest też droga, która łączy pana gminę ze stolicą regionu. To będzie dwunastego kwietnia, kiedy ta droga będzie już zamknięta. Takie są plany. Mieszkańcy będą musieli sobie radzić. No właśnie pytanie, w jaki sposób?
Przygotowane zostały oczywiście objazdy. Główny objazd jest w kierunku Kudyp poprzez obwodnicę. No i to jest ten kierunek, z którego powinniśmy korzystać. My oczywiście staraliśmy się wypracować również z Zarządem Dróg Wojewódzkich i z firmą Strabag połączenie udostępnione dla komunikacji gminnej, komunikacji publicznej, czyli autobusowej, tak jest, poprzez skrzyżowanie, które będzie przebudowywane i tam będzie budowana, budowany przejazd tymczasowy i będzie uruchomiona komunikacja właśnie w tamtym kierunku, przejeżdżająca przez Bartąg.
Czyli autobusowej. Mhm. Były próby uruchomienia większej liczby połączeń kolejowych. Intercity na razie nie chce zatrzymywać się w Stawigudzie, tylko Polregio. Są jakieś szanse na to? Widzi pan jeszcze takie możliwości?
Tak, ja wciąż jestem pełen nadziei i głęboko w to wierzę, że Intercity będzie się zatrzymywało w Stawigudzie. Dzięki temu Stawiguda zyska połączenia dodatkowe. Tutaj pan marszałek Marcin Kuchciński i bezpośrednio odpowiedzialna wicemarszałkini Katarzyna Sobiech pracują nad tym, żeby faktycznie to połączenie zostało uruchomione.
Trochę późno może, bo to już za chwilę droga będzie zamknięta, a prace dopiero trwają, te rozmowy.
One były wcześniej oczywiście, one nie były proste, bo Intercity rządzi się naprawdę swoimi prawami. To jest trudne do wypracowania faktycznie tego typu dodatkowy przystanek, bo to rzutuje oczywiście na siatkę połączeń w całej Polsce, można powiedzieć, bo te opóźnienia i przystanki, które wydłużają postój, mogą być problematyczne w kontekście oczywiście całej siatki połączeń w Polsce, więc to nie jest proste, ale głęboko w to wierzę, że jednak będzie Intercity się zatrzymywało. No, mamy nadzieję, że już niebawem się o tym dowiemy.
Czasu na wypracowanie tego pewnie jeszcze jest dużo, bo cały remont to szacuje się nawet dwa lata mogą trwać te utrudnienia. Mieszkańcy protestowali przeciwko tej inwestycji, pisali petycje. Nie udało im się osiągnąć swojego celu. Pan w swoich mediach społecznościowych stara się widzieć te plusy, to jest takie pocieszanie w tej sytuacji bardzo trudnej, nie oszukujmy się, dla mieszkańców.
Musimy, musimy zobaczyć, w jakiej sytuacji jesteśmy. My samorządowcy, bądź w ogóle politycy często są um, oskarżani o to, że nie mamy jakiegoś szerszego planu, dłuższego, dłuższej perspektywy, a to jest właśnie taki element, który pokazuje, że mamy tą dłuższą perspektywę. Wiemy, że musimy, że powinna ta droga zostać zmodernizowana i pomimo tego, że chcemy ją modernizować, mieszkańcy protestują, my musimy być jednak konsekwentni w tych działaniach, bo wiemy, jaka będzie przyszłość, po prostu zwyczajnie. Za parę lat przeprowadzenie tak poważnej inwestycji byłoby znacznie trudniejsze i wtedy kłopoty byłyby znacznie większe.
Dlaczego?
No bo ruch się znacząco zwiększa. Ruch się znacząco zwiększa i to jest właśnie główny cel tej inwestycji, żeby w tym momencie zostały środki pozyskane.
No na razie mówili mieszkańcy o tym, że wcale nie było tam korków, nie ma potrzeby takiej inwestycji.
No tak, dzisiaj nie ma tam korków, dzisiaj tak nie ma, ale faktycznie patrząc na perspektywę kilku lat do przodu, kilkunastu lat, to już będzie naprawdę bardzo duży ruch, to dzisiaj właśnie powinna być robiona ta inwestycja, przewidując ten ruch, który będzie niebawem, bo gdybyśmy zaplanowali ruch, przepraszam, gdybyśmy zaplanowali inwestycję za kilka lat, kiedy będzie ruch bardzo duży, to wtedy faktycznie komunikacja tymczasowa byłaby niezwykle trudna.
Mhm, dzisiaj.
Dzisiaj ona będzie utrudniona, ale czy aż tak bardzo trudna? Na pewno nie, jak byłaby to w przeciągu następnych kilku lat.
No, o tym się przekonamy już za kilka dni, bo to dwunastego kwietnia droga będzie już zamknięta. Ważna informacja dla wszystkich, także mieszkańców stolicy naszego regionu. Zmieńmy trochę temat, ale o innej petycji w tej chwili, w tej chwili chciałam z panem porozmawiać. Podpisał pan petycję, między innymi pan oczywiście, do szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen.
Tak.
Chodzi o pieniądze, które według państwa powinny trafiać w większej skali do regionów przygranicznych. Na co pan liczy, na co może liczyć według pana gmina Stawiguda?
To jest bardzo ważna inicjatywa i faktycznie pieniądze są oczywiście tylko środkiem do realizacji celów, które stoją przed nami. One są oczywiście niezwykle istotnym narzędziem do tego, żeby te cele właśnie realizować. Ja liczę na to, że będziemy dzięki temu mogli poprawić zarówno bezpieczeństwo w tym naszym gminnym aspekcie, my również będziemy mogli zwiększyć inwestycje w infrastrukturę, w młodzież, w kulturę, czy, czy będą również środki na innowacyjność, czy dla przedsiębiorców.
Czyli takie pieniądze raczej rozwojowe, a nie proobronne.
Te proobronne będą, już są w Tarczy Wschód i faktycznie z tych środków też będziemy starali się korzystać. Natomiast tutaj też będą środki związane z bezpieczeństwem. Tak zakładam, bo jeszcze oczywiście ostatecznego kształtu tego programu nie mamy. Natomiast faktycznie mamy duże potrzeby w wielu zakresach i powinniśmy je je uzupełniać i realizować te potrzeby. Natomiast faktycznie to, dlaczego też należy zwrócić uwagę, że nie tylko bezpieczeństwo jest istotne. No oczywiście będziemy nie tylko bezpieczeństwo te, takie wprost rozumiane, ale też również bezpieczeństwo ekonomiczne, które jest też takim elementem wzmacniającym nasze funkcjonowanie i dzięki temu będziemy też silniejsi. Jeśli będziemy sprawni ekonomicznie i będziemy mieli siłę swoją ekonomiczną, no to będziemy mieli też i siłę, można powiedzieć, też i militarną, czy odstraszają, siłę odstraszania.
Niedawno szefowie samorządów wokół Olsztyna spotkali się podczas no, takiego spotkania omawiającego strategię miejskiego obszaru funkcjonowania Olsztyna. To szefowie gmin właśnie pana, ale także Gietrzwałd, Jonkowo czy Purda, Dywity. No, spotykacie się, ale bez przedstawicieli Olsztyna. Olsztyn przestaje być partnerem do takich rozmów. Z tego, co ja kojarzę wcześniej, takie spotkania M O F u, czyli tego miejskiego obszaru funkcjonowania, były razem z Olsztynem. Teraz te działania Olsztyna, chociażby zakusy terytorialne wobec gminy Purda sprawiły, że staracie się rozmawiać już we własnym gronie tego obwarzanka.
Rozmawiamy we własnym gronie, owszem, ponieważ wierzymy, że współpraca buduje szczególne wartości. I to nie było spotkanie M O F-u czy Z I T u, to było spotkanie gmin, które chcą współpracować razem. Mamy wspólny cel, mamy wspólne pro-, problemy, chcemy realizować wspólne projekty. Taki był cel.
Ale rozmawialiście również o swoich granicach?
Natomiast oczywiście zawsze ten temat będzie w dzisiejszym czasie dosyć istotny. No, my mamy jasno wyrażone stanowisko, że ten kierunek nie jest dobrym kierunkiem, bo to zaburza proces współpracy, zaburza.
Mówi pan o ten kierunek rozwoju Olsztyna kosztem ościennych gmin.
To kosztem tak. Tak jak pani powiedziała, rozwój Olsztyna kosztem ościennych gmin to nie jest dobry kierunek.
Mhm.
Rozwój Olsztyna jest bardzo dobrym kierunek.
A czy jest coś, co mogłoby przekonać takie gminy, że warto jednak się podzielić swoim terytorium? Może dobre pieniądze by was przekonały?
Tu nie chodzi o pieniądze. Tu nie chodzi o, o to, ile gmina bezpośrednio zyska na tym. Tu chodzi o większe cele, czyli realizację potrzeb naszych mieszkańców. Pieniądze są tylko środkiem ich realizacji. Oczywiście, tak jak wcześniej powiedziałem, one pomagają, natomiast my musimy i powinniśmy realizować te cele, które stawiają nam nasi mieszkańcy. I to w takim szerokim kontekście. Nie powinniśmy się zamykać tylko i wyłącznie na naszą gminę, na naszą jednostkę. Powinniśmy szerzej wykraczać poza nasze obszary, bo przecież wszyscy jesteśmy, żyjemy w tym samym kraju. Nie możemy zamykać się do granic Stawigudy, ponieważ żyjemy w tym samym powiecie.
Żyjemy w miejskim obszarze funkcjonalnym miasta Olsztyn, naszego miasta wojewódzkiego, więc chcemy razem funkcjonować. To jest miejski obszar funkcjonalny, czyli tak naprawdę funkcjonujemy w tym wszystkim, w tym całym obszarze razem, ponieważ przenikamy się wzajemnie i potrzeby naszych mieszkańców również się przenikają wzajemnie. Więc musimy i powinniśmy realizować nasze wspólne cele, który, które są celami tak naprawdę naszych mieszkańców. I dlatego rozmawiamy z naszymi koleżankami, kolegami z gmin ościennych po to, żeby można było razem wypracowywać jak najlepsze efekty dla naszych mieszkańców. Wprost. E, oczywiście z, w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, czy Z I T-ów, e, spotykamy się również z miastem Olsztyn e, i takie spotkanie już niebawem będzie.
I o tym opowiadał Państwu wójt gminy Stawiguda Michał Kontraktowicz. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Aleksandra Skrago, do usłyszenia.